W trakcie tej prezentacji pokażę Państwu, jak wystawić fakturę V A T do imprezy, która została zaplanowana przy pomocy funkcjonalności planowania imprez. W tym celu wchodzimy w sprzedaż, wybieramy nowa faktura, faktura V A T, wybieramy kontrahenta, możemy podać termin płatności, następnie wciskamy trzy plusiki, wybieramy planowanie imprez. W tym momencie program wyświetla nam listę dostępnych planowań. Wybieramy to planowanie. Program przepisuje zawartość takiej zaplanowanej imprezy. Oczywiście możemy dokonać zmian w cenach czy też ilościach potraw. Taki dokument możemy zapisać. Po zapisaniu możemy go oczywiście wydrukować.